Aby nauczyć się poprawnego formułowania argumentów oraz traktowania dyskusji jako pola współpracy, tak jak w debacie naukowej, a niekoniecznie pola walki, podczas naszych warsztatów wykorzystujemy oprogramowanie swarmcheck, czyli narzędzie do mapowania argumentacji. Oczywiście mapowanie podlega kilku ważnym regułom. Pojedyncze tezy umieszczamy na kafelkach, które następnie łączymy strzałkami. Kafelki połączone strzałkami to argument, który składa się z przesłanki lub przesłanek oraz wniosku czy konkluzji. Przesłanek może być kilka, wtedy zostają połączone spójnikiem i. Z kolei strzałki są zielone lub czerwone. Zielona strzałka odpowiada pytaniu, dlaczego należy tak sądzić. Czerwona strzałka odpowiada pytaniu, dlaczego nie należy tak sądzić. Samo, samo formułowanie tez także powinno przebiegać według kilku najważniejszych reguł, które zgromadziliśmy w akronimie SPOKO. Cechą dobrej tezy jest spójność, to znaczy, że odnosi się ona sensownie do innych kafelków, z którymi wchodzi w relacje argumentacyjne. Jeśli strzałka, którą wykorzystujemy, nie odpowiada pytaniu, dlaczego należy lub nie należy tak sądzić, to prawdopodobnie popełniliśmy błąd argumentacyjny. Poza tym teza jest także pojedyncza, czyli zawiera tylko jedną myśl. Jeśli by tak nie było, to ktoś, kto chciałby odnieść się do naszej tezy, nie wiedziałby, do której dokładnie części powinien się odnieść. Poza tym dobra teza jest oznajmująca, to znaczy nie jest pytaniem czy wykrzyknieniem. Musi być to forma zdania oznajmującego, tak aby można było ją sensownie podważyć lub wesprzeć, tak aby coś ona sama stwierdzała. Ponadto teza powinna być konkretna, to znaczy być precyzyjna, zawierać cały potrzebny do jej zrozumienia kontekst. Ostatnią cechą dobrej tezy jest także oszczędność, to znaczy, że unikamy lania wody, uwzględniamy tylko to, co jest najbardziej istotne, tak aby każdy odbiorca mógł w jak najłatwiejszy sposób zrozumieć, o co w tej tezie chodzi. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy na nasze warsztaty w siedem dni dookoła nauki.